Elo, wal śmiało.
Chciałbym, żebyś zagrał w moim filmie dla dorosłych.
A ja się nie będę bawił w takie rzeczy z osobą niepełnoletnią.
Ale ja jestem Maciek i jestem pełnoletni, letni.
To zmienia postać rzeczy.
Dzisiaj kończę.
Trzeba było tak od razu mówić, to bym ci od wejścia zaśpiewał 100 lat. Happy birthday.
Masz może jakiś prezent?
Sorry, smyku, nie mam nic. Trzeba było mówić wcześniej.
To przykro, stary, bo jestem cyganem, a w tej sytuacji muszę cię nająć jako niewolnika. Chcesz czy nie chcesz, zagrasz w moim filmie. I co?
On chce mnie zniewolić. La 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 la.